Cześć, w dzisiejszym odcinku z Wiedźmina będę robił e, ostatnie wiedźmińskie zlecenie z całego podstawowego Wiedźmina Dzikiego Gonu. E, I to zlecenie nazywa się Pijak z Oxenfurtu. No a ja jestem w Novigradzie, więc muszę się oczywiście teraz przenieść do Oxenfurtu na to zadanie i od przyszłego odcinka będę już zaczynał robić wreszcie wykrzykniki na mapie, których pozostało około piętnaście dwadzieścia. Yy, wykrzykniki ze Skellige już zrobiłem, więc pozostały tylko z Velen i Novigradu. W Kaer Morhen też już mam chyba wszystko zrobione, więc dużo już tego nie będzie do rozpoczęcia dodatków. Więc myślę, że w tydzień czasu te wykrzykniki załatwię wszystkie. Bo one będą raczej krótszymi zadaniami od tych takich jak te zlecenia, co teraz wykonuję. No i dobra, tutaj jest mój zleceniodawca, jakiś Nikolas. No to podchodzimy do niego, zobaczmy, o co chodzi.
Hmm.
Przyszedłem porozmawiać o zleceniu.
Zleceniu? A tak, podpisywałem coś takiego. Ponoć jakiś stwór atakuje samotnych przechodniów i porzuca ciała w oksenfurckich rynsztokach.
A czemu sami się tym nie zajmiecie?
Bo musimy wygrać tę pierdoloną wojnę i nie mamy czasu na wycieranie rynsztoków?
Najpierw porozmawiajmy o wysokości nagrody.
Jak się spiszesz, nie będziesz narzekał. Redańska armia to nie banda obdartusów, których nie stać na wynajęcie Wiedźmina.
No i zaoferuję mu na start trzysta sześćdziesiąt dziewięć, jak pracy pogodził.
Ja rozumiem, że każdy fach powinien być dobrze wynagradzany, ale przesadziłeś. Nie mamy tyle pieniędzy.
Dobra, no to daję trzysta czterdzieści, tyle powinien mi dać.
Widzę, że poszedłeś po rozum do głowy i zaczynasz mówić do rzeczy, ale to jeszcze ciągle za dużo.
No to trzysta, myślę piętnaście już na pewno dał, to już jest poniżej połowy możliwości.
No dobrze, tyle mogę ci zapłacić, z czystym sumieniem.
Wezmę zlecenie, ale muszę poznać więcej szczegółów.
Dowiesz się wszystkiego, co wiem.
Chciałbym obejrzeć ciała ofiar.
Psz, trupy jak trupy.
Gdy obejrzę rany, będę wiedział, jaki potwór ich zabił.
Zapytaj naszego konowała, czy ciała są już spalone. Pewnie siedzi w tej chacie nad rzeką, gdzie urządzili kostnicę.
Są jacyś świadkowie? Ktoś widział te bestie?
Jakaś kobieta przeżyła atak. Powiadają, że od tamtego czasu nie trzeźwieje, więc szukałbym jej w karczmie w Oxenfurcie.
Nie będzie żadnych problemów z nagrodą, prawda?
Nie będzie. Chcę to mieć z głowy.
No i dobra. Pierw pokazują, żebym porozmawiał ze świadkiem zdarzenia. No to tak też pierw do niego pójdę, a potem jeszcze będzie rozmowa z medykiem, by zobaczyć te ciała. No i dobra, tutaj będzie gdzieś... Ta kobieta będzie tym świadkiem, tak jest.
O! Może postawisz butelkę ofierze bestii?
A opowiesz mi o ataku potwora?
Bez kolejnej butelki nie dam rady.
Myślę, że powiesz mi wszystko, co chcę, bez kolejnej butelki.
Tak, powiem. Wychodziłam wtedy z karczmy. Możliwe, że wypiłam trochę za dużo, ale na pewno mi się nie przywidziało. I wtedy coś w zaułku nazwało mnie po imieniu. Było ciemno i nie widziałam tego czegoś, ale to na pewno nie był człowiek.
Skąd pewność?
Po prostu wiem. To coś złapało mnie za rąbek spódnicy, ale udało mi się wyrwać i uciec.
Tylko tyle? Niewiele widziałaś.
Ty też mi nie wierzysz? Pierdol się.
Wybaczcie.
No i dobra, pierwsza rozmowa jest załatwiona. Jeszcze nie będę zbadał tego miejsca, tak jak mi pokazują, tylko jeszcze pierw bym się spotkał z tym medykiem. On też jest niedaleko. Oxenfurt nie jest już taki duży jak Novigrad. Bardzo mało w ogóle było mm, Oxenfurtu w Wiedźminie. Ale na szczęście będzie go więcej w dodatku Serca z Kamienia. Tu się będzie sporo też działo właśnie.
Pierwszy winek z czerwonym żółtym Bardzo.
O, jest medyk, dobra.
Ty jesteś medykiem? Chciałbym obejrzeć ciała ofiar bestii.
A tak, jeszcze nie kazałem ich spalić.
Zamierzasz przeprowadzić autopsję? A może już ją zrobiłeś?
A po co? Żebracy i lumpy. Wszyscy śmierdzieli tanim winem.
Mogę rzucić okiem na te zwłoki?
Nie chcę, żebyś tu się szwendał.
Mam wrócić z rozkazem na piśmie?
Ja pierniczę, jaki namolny. Masz tu klucz do kostnicy. Idź i oglądaj do woli.
No i idę oglądać. O, widzę dwa ciała.
Był zalany i ktoś ściągnął go po bruku. Ma ślady kłów na szyi. Wampir ssał jego krew. Ugryzienie wampira i mocna woń alkoholu, jak poprzednio.
Hmm. Ciekawe, czemu dwóch alkohol było czuć tych ofiar. Idę teraz na miejsce zbrodni. No i trzeba je zbadać. Może natrafię na jakiś ślad tego wampira.
Jak my się dostaniemy do Białego Mostu?
O, no i dobra. Niczego tutaj nie widzę. W ogóle mały skrawek terenu dali do zbadania.
Ten rycerz z bajki to
Więc nie powinno być to trudne, a jednak nie widzę nic. Aha, po tej stronie widzę coś.
Znoszona bransoleta. Pod pozłotą widać srebro. Za duża na kobiecą rękę. Raczej napastnik ją zgubił. Obrażenia na ciele ofiar i zamiłowanie do biżuterii wskazują, że to katakan. Wampir lubi krew pijanych.
Jest nowy wpis.
I to jest sposób, żeby go zwabić.
Gael. Mam wpis w bestiariuszu. Zobaczymy go na końcu filmu. Na razie jest za zadanie mam upić się, żeby przywołać katakana. No widać, że on się rzuca na pijanych ludzi. A więc dziwne, ciekawe zadanie. Tutaj jest chyba wejście do tej karczmy. Dobra.
Hmm, pamiętam cię. Co podać?
Chce się uchlać jak świnia, koniecznie tanim winem.
Kłopoty z dziewczyną czy nieudane interesy?
Żadna z tych rzeczy, po prostu taką mam pracę.
Ale należność muszę przyjąć z góry.
Polewaj, kubek ma być cały czas pełny.
<laughs> No jest, zadanie wykonane. I co ja mam robić? Przechadzać się tylko.
Pierwsza panna z Wikowaro zawsze rada iść na siano. Druga panna z Wikowaro daje <laughs> sam tylko rano.
Dokąd się wybierasz, bratku?
A co cię to obchodzi?
Jesteś w strefie działań zbrojnych, a naszym zadaniem jest ściąganie podatku wojennego.
A mi się zdaje, że zbieracie na wódkę.
Ciekawe, czy będziesz taki pyskaty, jak oskarżymy cię o szpiegostwo. Płać i nie gadaj!
Nie dam wam złamanego grosza.
Mówiłem, że szpieg. Aresztujemy cię w imieniu dobrego króla Radowida.
Próbować zawsze możecie.
Co tu się dzieje?
Melduję, że zatrzymaliśmy podejrzanego osobnika. Szpiega.
Z Wiedźmina byłby taki szpieg, jak z ciebie przyzwoitka.
Jeżeli jeszcze raz przyłapię was na wyciąganiu pieniędzy, to traficie na front. I to na wschodni. A ty, Wiedźminie, masz mi się tutaj nie kręcić. Zrozumiano?
Dzięki, bywaj.
Nie wiem, czemu coś takiego się wydarzyło, to chyba... Nie wiem, czy było zaplanowane w tej misji, czy nie.
Wiedźmin!
Idę na tamten teren. Tutaj teraz mam chodzić.
Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa.
Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada! Upadek obyczajów!
Dobrze już, dobrze, dobrze.
No i teraz do kolejnego miejsca mam iść. Ciekawe zadanie, naprawdę.
Czuję twoją krew. Chodź tu, wywłoko. Będę pił twoją krew. Chodź, nie pierdol.
No i jest ten katakan zwabiony.
Gdzie jest ten przeklęty katakan? O, słyszę go.
Uciekł mi niestety, ale słychać go. W tej chatce będzie.
Kieruję się do chatki nad rzeką.
No i spróbuję tymi drzwiami wejść. Aha, trz-, potrzeba klucza. To nie wiem, jak ja tu wejdę. O, jest drabina. Dobra, i teraz już go muszę mieć. I jest Katakan. Pokonany. Banalna walka. Miecz nowy, klucz do kryjówki Katakana i trofeum z Katakana. No i idę po nagrodę. Straciłem na tej misji pięćdziesiąt koron. E, no więc nagroda nie będzie aż tak duża w porównaniu do tego, że musiałem stracić.
Zabiłem potwora, który mordował mieszkańców. W mieście grasował Katakan.
Prawdę mówisz? A co to takiego ten cały katakan?
Wampir wyższy. Bardzo ciekawy przypadek.
Z jakiego powodu takie bydle może być ciekawe?
Zdradzał zamiłowanie do alkoholu i miał niezwykle rozbuchane ego.
Najważniejsze, że szlag go trafił i chwała ci za to, Wiedźminie.
Bywaj.
No i jest. Em, ostatnie wiedźmińskie zlecenie w podstawowym Wiedźminie trzy Dziki Gon zostało zrealizowane, bo to zlecenie Pijak z Oxenfurtu, dostałem trzysta piętnaście koron. E, do tego jeszcze mamy miecz, który sobie sprzedam za niedługo, za jakieś myślę trzysta czterysta koron. Zobaczę, na ile go wyceniają. Ło, na tysiąc siedemset. Więc... Ale nie wiem, nie jestem pewien, czy to jest ten. Jest pierwszy z brzegu, więc... A nie, teraz jest inny. Nie wiem <laughs> za ile, ale też jakieś trzysta koron na nim powinienem drugie zarobić. E, no i w następnym odcinku już zabieram się, tak jak mówiłem wcześniej, za wykrzykniki. A w tym filmie byłoby to już na tyle i cześć!